Witam wszystkich serdecznie, ja jestem oczywiście Verbel, a to będzie prezentacja gry Idle Master 3D. Także na sam początek powiem, że osoby grające w Idle Heroes trochę może się zniechęcą, no bo jest to dosyć zauważalna kopia właśnie tej gry. Dla mnie nie ma to większego znaczenia, bo w Idle Heroes za dużo nie grałem i chciałem zacząć, ale gra ma parę lat, więc stwierdziłem, że nie ma sensu. Są inne osoby, które to nagrywają, ja bym nie miał co nagrywać. Także dla mnie to nie ma problemu. Jeżeli szukacie gry podobnej do AFK, jeżeli chodzi o mechaniki, bo wiadomo, nie chodzi o oprawę graficzną, Idle Master 3D może być właśnie grą dla Was. Także, no tak, przede wszystkim jest to gra idle, tak jak AFK Arena. Taka ciekawostka, AFK Arena także jest kopią Idle Heroes. Nie jest to tak zauważalne, ponieważ jest zrobione w kompletnie innej oprawie. No dlatego macie wrażenie, że AFK jest grą oryginalną, no bo jest, ale mechaniki też ściągnęła z innej gry. Także dobra, przechodzimy już do Idle Master. Przede wszystkim gra jest dosyć nowa, ma 11 serwerów, nie tak jak Idle Heroes i AFK, które mają po 200, 300, 400 serwerów. Ta gra była dosyć długo ostatnio w Open Becie, z tego co wiem. No i niedawno wyruszyła z promowaniem swojej gry. Z 10 tysięcy na Google Playu ściągnięć zrobiło się w jeden dzień 50 tysięcy. Także reklama chyba im idzie. Od razu skorzystam z okazji na samym początku być może. Znaczy na pewno. Chciałbym zarekomendować swoją gildię. Nazywa się Espada. Jest na serwerze 11. Od razu podkreślam, gram na serwerze 11, gdyby ktoś się skusił. Robię to teraz, bo nie wiem, czy nie wyłączycie tego filmu, bo gra was nie zainteresuje. Także zapraszam do gildii Espada. Obecnie są dwie osoby. No i tyle. Także mechanika jest taka sama jak w AFK, różni się oprawa. Czyli mamy też kampanię. Dosyć ciekawą mechaniką jest to, że widzimy innych graczy, którzy są na podobnym rozdziale co my, czyli te wszystkie tutaj osoby to są prawdziwi gracze, którzy znajdują się na podobnym rozdziale co ja. Tutaj jest jakiś tyr na 25. Tutaj gdzieś jestem ja też, ale w sumie nie wiem, gdzie ja jestem. Gdzieś tam sobie pewnie pobiegłem. Tutaj jest jakiś obliw, też jest na rozdziale 5. Także to jest taka fajna ciekawostka. Teraz jak wygląda walka? Walka jest trochę inna niż w AFK. Też toczy się oczywiście automatycznie. Nie mamy wpływu na wybieranie celu na przykład. Z tym, że jest to walka turowa jak w Idle Heroes, bo mówię, jest to dosyć kopia. Z tym, że ta gra mi się bardziej spodobała niż Idle Heroes, tak szczerze mówiąc. Po prostu według mnie jest to ulepszone Idle Heroes, o tak. Bo jeżeli ktoś grał, to wie, że walka tam wygląda tak trochę ubogo, a tutaj mamy pełne 3D, jeżeli chodzi o walkę.
Zapomniałem ustawić w sumie najwyższych ustawień na emulatorze. Oczywiście walkę możemy sobie przyspieszyć. Postacie są dosyć ciekawe. Generalnie historia jest taka, że drużyna światła próbowała pokonać arcydemona czy coś takiego. No dosyć oklepany temat, ale w wielu grach tak jest, więc... No dobra. Czyli możemy też odbierać oczywiście nagrody AFK. Tak jak tutaj widać. Proszę bardzo, możemy je odbierać do 8 godzin, co jest trochę mniejszą ilością niż w AFK, ale lepsze niż na przykład w Mobile Legends było na początku bodajże. Jeżeli chodzi o postacie, może ulepszę od razu grafikę na Perfect, żebyście mogli zobaczyć pełnię gry. Na emulatorze mi to nie przeszkadza, na telefonie dosyć szybko ściąga baterię. Także postaci na start jest dosyć dużo. Tak jak widać, te co się świecą, to są takie odpowiedniki postaci wzniosłych z AFK. Jest 6 frakcji. Dwie są frakcje premium, z tym, że nie działa to na takiej zasadzie jak w AFK, że strasznie trudno je zdobyć. Pierwszą postać z frakcji premium można dostać dosyć łatwo. Jest to oczywiście, gdzie to jest? Sukubuso. Sukubusa można dostać za darmo, za wydanie 4 zł. To jest tak zwany pierwszy zakup w aplikacji, tak samo jak było ze Strildą w AFK. Także niech was to nie dziwi. Drugą postać można dostać za około chyba 10 zł po 5 dniach i jest to jedna z najlepszych postaci w grze według mnie, Angel. Zadaje obrażenia całej drużynie przeciwników i odnawia życie swoim. Tutaj gdzie jest jeszcze, o, ta umiejętność, jak ginie, to się wskrzesza i zabawa zaczyna się od nowa. Także na pewno jest to jedna z najlepszych postaci w grze, przynajmniej według mnie obecnie. No i tak, co my tutaj jeszcze mamy? Mamy kilka rzeczy, których jeszcze nie odblokowałem. Mamy oczywiście summony, coś co na pewno was zachęci. I tak naprawdę mógłbym zrobić te summony. Tak, zrobimy te summony, żeby wam zaprezentować. Zresztą obecnie jest jakiś event na start serwera. Zobaczymy, czy dostaniemy jakąś piąteczkę. Jest piąteczka, proszę bardzo. I co to za postać? Shadow Queen. No nie będę tutaj teraz... Dosyć długie opisy ma tych zdolności. Random target, czyli jedną. Dobra, to ja sobie później ogarnę. Jest to asasyn, trochę szkoda, bo ta moja druga piątka to też jest asasyn. I z tego co wiem, chyba teraz wyskoczy na czacie, że ja otrzymałem to. O, proszę bardzo, Player Verbel dostał tam Shadow Queena. Zawsze wyskakuje. A serwer 12.
Chyba jeszcze nie ma serwera 12. To co oni tutaj gadają. Przynajmniej mam nadzieję. Także dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy oczywiście wieżę, tak jak w AFK. <clears throat> Tylko że tutaj są dwie wersje wieży. Pierwsza to jest normalna, taka standardowa, łatwa wieża. Dosyć szybko da się progresować. Druga jest dostępna od poziomu 60 chyba, także no niestety jej nie pokażę, przynajmniej na razie. Fajnie jest to czasami, jak postacie używają swoich zdolności, to jest takie to przybliżone, żeby pokazać pełne. To jest właśnie Sukubus, ten za 4 zł. Jak widać, dosyć porządne obrażenia robi całej przeciwnej drużynie. Już widzę, że trochę ciężej idzie. Na tym 26 piętrze. Jest tutaj coś takiego jak Lord i tego nie ma w AFK. To jest odpowiednik chyba Smoka z Idle Heroes czy coś takiego. W każdym razie jest to Lord, którego możemy dodać do drużyny. Ja jeszcze nie mogę, jeszcze jedna misja mi została. Później jest jeszcze kolejny. Oni chyba po prostu robią jakieś ogromne obrażenia obszarowe. Jest oczywiście arena. Są takie challenge, dzięki którym możemy zyskać złoto, doświadczenie oraz fragmenty postaci. No, niektórych rzeczy jeszcze nie mam odblokowanych, jak widać na 68 na przykład. Temple of Woe to jest po prostu taka loteria. I może pokażę jednokrotnie, bo z tym też są związane eventy, także nie chcę tracić. Jak widać, główną nagrodą jest pięciogwiazdkowa postać, no ale domyślam się, że ciężko będzie ją zdobyć. Widzę, że tutaj nikt chyba czterogwiazdkowe postacie tylko trafiali. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Przynajmniej na razie. Mamy oczywiście zadania dzienne, no to jest taki standard. Mamy osiągnięcia. Przede wszystkim jest jeszcze coś, co powinno być w AFK od samego początku, czyli oczywiście nagrody za dzienne zalogowanie się. Zobaczcie, jakie fajne nagrody, wszędzie praktycznie diamenty i fragmenty pięciogwiazdkowej postaci. Nie wiem, nie mam pojęcia, co siedzi w głowach twórców AFK, dlaczego tego jeszcze nie ma, jak to jest w każdej grze, która wyjdzie praktycznie. No mamy jakieś eventy. Obecne eventy są na start serwera, więc to takie są, wiecie, tam za zdobywanie postaci i w sumie tyle. Są też eventy normalne, ale chyba nie tutaj.
O, tutaj chyba były po prostu, dobra. Czyli to jest właśnie ten Angel. Za doładowanie 4 zł dziennie przez 5 dni mamy Angela. Jedną z najlepszych postaci według mnie. Tutaj mamy jakieś paczki, ale nie tylko za pieniądze, bo mamy też paczki za diamenty, ale nie mogę tego znaleźć. Ale gdzieś tam była paczka za diamenty w każdym razie. No ale pewnie nie to Was interesuje. Mamy przede wszystkim system run. Mamy ekwipunek, mamy tutaj jakieś ulepszanie postaci, czyli to jest po prostu łączenie jak w AFK. Prawdopodobnie później nad tym się bardziej zastanowię i mamy system run. Tutaj jest to rozwiązane na przykładzie Holy Stone'ów. Pierwszy dostajemy tam praktycznie za darmo od razu, który dodaje 2000 siły postaci. Można mieć sety, także można kombinować z różnymi buildami postaci przede wszystkim. Czyli to jest taki AFK Arena połączone bardziej z gaczą, czyli z takim Summoner's War. No w AFK tego niestety nie ma, może kiedyś dodadzą. Tutaj usuniemy. Czy ja mogę wam jeszcze coś tutaj pokazać? Tak na szybko, bo to jest tylko prezentacja. Mamy altar, czyli możemy cofać bohaterów. Może wycofam tam, nie wiem, jakichś bobów, których prawdopodobnie nie użyję. Dostaję altar coina, doświadczenie oraz Advanced Stone, czyli jest to odpowiednik esencji. No przede wszystkim występują też trzy surowce, czyli złoto, doświadczenie, to zielone, no i takie jakby esencje, czyli kamienie. Tutaj możemy łączyć postaci, też pięciogwiazdkowe. Nie wiem, co oznacza to 2 na 12, chyba że po prostu mogę, że mam 2 do zrobienia, czyli to jest jeden i to jest drugi, czyli tak, mam dwie. Czyli fajnie tutaj pokazuję. Jeżeli możecie zrobić jakąś postać, to po prostu wam to pokażę. No i w sumie chyba tyle. Oczywiście osobne filmy chcę robić, mamy też bounty, znaczy to jest po prostu tablica nagród za AFK. Tutaj chyba nie będę mógł, no nie będę mógł zrobić, dobra. Dodajmy może tak. Tego nie mogę, bo musi mi wrócić, a nie, dostałem tą przecież, dobra. Czyli bardzo fajnie, ale nie wiem, czy mam 100 diamentów łatwe wpadnie. Tutaj dostajemy też nagrody za bycie online. I to też nie jest tak do końca, bo wyszedłem z gry, wróciłem i dostałem dwie nagrody od razu. Mamy wojnę gildii, mamy oczywiście bossa gildii. Mamy tutaj takie fajne jakby technologie, które możemy rozwijać za guildcoiny. Czyli dodają nam tam atak, obronę i tak dalej, i tak dalej, więc gra na pewno jest fajnie progresywna. No i to by było na tyle. Zapraszam jeszcze raz do gildii Espada. Myślę, że w tę grę na pewno pogram dłużej, ponieważ jest podobna do AFK.
Zawsze jak będę stał w AFK dłużej, czyli 2 tygodnie, jak ostatnio to się zdarza, będę mógł tutaj przyjść i tutaj pograć. Ja Was oczywiście zapraszam do gry. Mogę ją polecić, póki co nie zmusza do wydawania pieniędzy. Dosyć łatwo się progresuje, jestem na 5. rozdziale i ja praktycznie niszczę ten rozdział, więc postój jeszcze raczej daleko. Także ja Wam oczywiście dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.